Witajcie, piękne dusze. Jeśli to widzisz, to może to być dla Ciebie. Będzie to przekaz bezczasowy i nieważne, kiedy to zobaczysz. Jeżeli to widzisz, możliwe, że ma to znaczenie dla Ciebie. Zobaczmy, co Ty musisz wiedzieć. Co idzie w Twoją stronę. Ja myślę, że niektórzy z Was powinni kontrolować swoje finanse. E, może za dużo wydajecie ostatnio lub wydaliście, były święta, wiadomo, ale może niektórzy mają problemy z kontrolowaniem pieniędzy lub kontrolowaniem jakichś uzależnień. To może być hazard, to może być jakieś uzależnienia, które pochłaniają Twoje pieniądze. Także myślę, że powinieneś, jeżeli nie masz uzależnień, to powinieneś może popatrzeć na swoje wydatki, czy czasami nie wydajesz na coś, co naprawdę nie potrzebujesz. Dobrze jest zbalansować lub dobrze zaoszczędzić pieniądze. Jeżeli to ma jakoś znaczenie z Tobą, zostaw komentarz. Także jest to pewne może ostrzeżenie dla Ciebie. Nieważne, kiedy to widzisz, może to być sytuacja, że potrzebujesz to usłyszeć, żeby zbalansować lub kontrolować swoje wydatki, lub nie wydawać na coś, co Ty tak naprawdę nie potrzebujesz. Wiadomo, hazard lub różne uzależnienia mogą pociągnąć Ciebie na bardzo niski level. Także weź, jak rezonuje to z Tobą. Jeżeli nie masz uzależnień, to po prostu dobrze by było może zaoszczędzić w tym okresie jakieś pieniądze, bo może będziesz je potrzebował wkrótce. Pozdrawiam serdecznie, przesyłam pozytywną energię i pamiętaj, że ja nigdy do Ciebie nie napiszę o prywatne czytanie i o nic. Jeżeli ktoś się kontaktuje z Tobą, to nie ja, to są skamerzy i jest bardzo fałsz- dużo fałszywych kont. I uważaj, proszę.